Czy STEPN to zwykłe oszustwo, czy może jest w tym modelu biznesowym jakaś metoda? Ok, więc pewnie wszyscy już słyszeli o STEPN, grze Move to Earn stworzonej na blockchainie Solany. W tym filmie postaram się krótko wyjaśnić koncepcję tej gry, sposób, w jaki pieniądze wpływają do aplikacji, wypływają z niej, jak działa tokenomics i dzięki temu mam nadzieję, że będziemy bliżej odpowiedzi na postawione pytanie, czy jest to piramida, czy może jednak ten projekt oferuje coś więcej. Tak więc od początku. W jednym z poprzednich filmów omawialiśmy sobie, że ten projekt jest wspierany przez jedną z największych firm venture capital jak Sequoia. Ludzie, którzy tam pracują, są wymienieni z imienia, nazwiska, mamy linki do ich profili na LinkedInie, a jednym z doradców jest wiceprezes Adidasa. Jak na razie wszystko super. Następnie koncepcja, jak grać w tę grę i jak zarabiać pieniądze. No, zasady są na pierwszy rzut oka bardzo proste. Zostajesz wynagradzany za pokonany dystans, chodząc lub biegając z odpowiednią prędkością. Oczywiście musisz mieć włączony GPS w telefonie, aby zweryfikować swoją lokalizację. Ok, proste. Więc to, co musimy zrobić, to pobrać aplikację, uzyskać kod aktywacyjny, wpłacić Solana, aby kupić buty NFT na rynku w aplikacji, co pozwoli nam skorzystać z nich podczas biegania. Kiedy przeliczymy, ile musimy wydać, okazuje się, że jest to około 1200 dolarów, aby w ogóle zacząć grać. Nie mówiąc nic o wypłacie odsetek, ponieważ będzie to wymagało trochę pracy lub dodatkowych pieniędzy, aby osiągnąć określony poziom tych NFT sneakersów. Więc już na tej podstawie widzimy, że no to tylko gra. Nie tworzy ona niczego w rodzaju produktu lub usługi, za którą inni ludzie zapłacą. Tak jak to ma miejsce na przykład w projekcie HNT, gdzie zewnętrzne firmy korzystają z technologii na przykład w produkcji i płacą za korzystanie z sieci. A tutaj pieniądze, które zarabiasz, są zasadniczo pieniędzmi pozostałych inwestorów. Więc rodzi się pytanie, czy nie jest to bardzo podobne do schematu piramidy Ponziego, gdzie wypłaty dla wczesnych inwestorów są pokrywane przez napływ świeżych pieniędzy od późnych inwestorów? Na pierwszy rzut oka może tak wyglądać, ale od razu trzeba zaznaczyć, że to nie jest tak, że STEPN to jakaś firma krzak, która ukrywa wszystko przed opinią publiczną i po cichu gdzieś przelewa pieniądze. To zupełnie inna historia. Na przykład dlatego, że nie obiecują wysokich zysków, są transparentni, w jaki sposób zarabiasz ty jako użytkownik oraz oni jako firma, nie ma problemu z wypłatą pieniędzy, a na dodatek naturalnie wszystko jest przejrzyste na blockchainie. Jest to więc raczej pytanie, czy model Move to Earn lub Play to Earn ma sens, ponieważ jest on zależny od ciągłego napływu nowych inwestorów. Kiedy sprawdzamy podaż GST tokena używanego w aplikacji, który zdobywasz po bieganiu właśnie lub chodzeniu, istnieje jego nieograniczona liczba, którą można stworzyć. Tak więc mając nieograniczoną podaż, musi istnieć również nieograniczona ilość popytu, aby to zrównoważyć. Nawet sam STEPN jest tego świadomy, ponieważ firma opublikowała post na blogu, w którym to przyznali, że jest to potencjalny problem i że próbują dodać nowe funkcje i zachęty dla graczy, aby pozostali na pokładzie przez długi czas. Twierdzą, i tu w sumie mają absolutną rację, że bez dobrze zaprojektowanej tokenomiki projekt może prędzej niż później się skończyć. Zaproponowane przez nich rozwiązania są zachętą do pozostania dłużej na platformie, wydając zarobione GST tokeny.
Więc jeśli sprawdzimy, jakie zachęty nam proponują, to zobaczymy, że w pierwszej kolejności możemy podnieść poziom naszych butów, stworzyć nowe, sprzedać je w markecie w aplikacji, kupić więcej sztuk i wypożyczyć osobom, które nie mają ochoty inwestować lub nie mają wymaganej minimalnej kwoty, aby wejść w projekt. Chociaż ta opcja nadal nie jest dostępna z tego, co możemy przeczytać na stronie. A z roadmapy z kolei dowiadujemy się, że będzie to gotowe w czwartym kwartale. Więc idziemy dalej. Możemy odblokować sokety, naprawić buty, ulepszyć klejnoty i nie, pewnie nie chodzi o te klejnoty oczywiście i tak dalej. Nie ma sensu, by opowiadać, co czym jest każdy z osobna, ponieważ kwestię można się domyślić z nazwy, a reszt wyczytać samemu, ponieważ za długo by trwał ten materiał. Więc jest to gra i każdy może to przyrównać do na przykład ulepszania swojej postaci w grze, różne statystyki, możliwości i tym podobne. Idąc dalej, moglibyśmy powiedzieć, że wszyscy wiemy, że to jedynie opóźni to, co nieuniknione, że w pewnym momencie nadejdzie chwila, w której podaż przewyższy popyt. Innymi słowy, kwota wypłat będzie znacznie większa niż nowe pieniądze napływające do projektu, co będzie oznaczało jego niechybny koniec. Ponieważ nawet jeśli opóźnisz moment wypłaty lub spowolnisz go przez zachęty do ulepszenia butów, aby zarabiać jeszcze więcej z tej samej aktywności, moment wypłaty nadejdzie prędzej czy później. Jeśli inwestujesz w coś, w taki projekt lub cokolwiek innego, chcesz wyciągnąć z niego więcej niż wpłaciłeś na początku. A w tej chwili ludzie zarabiają od 40 do 200 dolarów za zwykły spacer. Gdy zrobimy prostą kalkulację, czyli weźmiemy 1200 dolarów początkowej inwestycji i podzielimy to przez 40 dolarów, które zarabiamy codziennie, to da nam zwrot z inwestycji w ciągu około 30 dni. To jest wręcz jakiś kosmos totalny. Więc aby pozostać dłużej, no myślę, że trzeba to jakoś znormalizować, żeby nie skończyło się to jak na przykładzie Axie Infinity. Czyli opcja proponowana przez STEPN, aby wydawać więcej w aplikacji, jest jedną z nich. I też nie wiadomo, na jakim poziomie będzie stabilizował się kurs, jeśli ten szał na STEPNa nieco osłabnie. Jeśli spojrzysz na to z szerszej perspektywy, każdy towar opiera się na podaży i popycie. Myślę, że nie da się tego przezwyciężyć. Gdyby popyt na cokolwiek od złota po dolar amerykańskie zniknął całkowicie, jego wartość również spadłaby do zera. Więc idąc dalej. Na swoim blogu firma napisała, że poza nagrodami pieniężnymi gry powinny dawać się oczywiście frajdę, ale także wiązać się z innymi korzyściami, takimi jak networking czy inne przywileje. Jak w wielu innych projektach crypto, takich jak na przykład Bored Ape sławne, czy Fancy Bears i tak dalej. Podsumowując, no jeśli sprawdzimy tokenomics, jest ono o niebo lepsze niż wielu innych projektów. Ale wciąż nieograniczona podaż GST jest czymś, co być może należy zauważyć i być może zmienić w najbliższej przyszłości. Chociaż wiem, że jest również GMT, Governance Token, który ma ograniczoną podaż i zasadniczo tylko ten token pozwala zwiększyć dzienny limit zarobków GST oraz ma mechanikę BTC, co oznacza, że dzienna uwalniana podaż jest połówkowana co 3 lata, coś podobnego do wydarzenia halvingu. Ale nadal jest to raczej przedłużenie czasu, ponieważ aby użyć GMT, musisz go zasadniczo spalić, więc w pewnym momencie GMT mógłby może nie całkiem zniknąć, ale być go bardzo, bardzo mało. Więc raczej tu byśmy wracali do punktu wyjścia.
Sama koncepcja ogólnie jest bardzo dobra, chociaż nie wnosi żadnej realnej wartości, ponieważ kogo to obchodzi, czy codziennie biegamy lub chodzimy, aby polepszyć stan zdrowia. Nikt poza nami nie miałby z tego żadnej realnej wartości. Ale z drugiej strony bieganie lub chodzenie to coś, co wszyscy robimy na co dzień i może mieć potencjał, aby utrzymać zapotrzebowanie na korzystanie z aplikacji. Aby wiedzieć, kiedy projekt może chylić się ku końcowi, trzeba oczywiście śledzić cenę GST, która w zasadzie pokaże, jaki jest aktualny popyt aplikacji. A jeśli zacznie spadać przez dłuższy czas, może to być sygnał, że zbliżamy się do końca. Myślę, że te wahania, które miały miejsce w ostatnim czasie, to nic niepokojącego przy tego typu nowych projektach. Jeśli projekt miałby się skończyć, raczej nie byłaby to szybka akcja, a pewnie wysychałoby powoli, ponieważ wynagrodzenie za ten sam codzienny spacer by malało do momentu, aż nikomu nie opłacałoby się w ogóle uruchomić aplikacji. Ale na razie potencjalna linia mety jest bardzo daleko. Jak przed chwilą zerknęliśmy na white paper, w tej chwili tokenomika i budowa projektu daje solidną perspektywę na co najmniej kilka lat, myślę, więc najprawdopodobniej zdążymy wypłacić to, co włożyliśmy na początku, i jeśli się pośpieszymy oczywiście, ponieważ to nadal jest bardzo wczesny okres dla tego projektu. Choć w tej chwili raczej ciężko o kod aktywacyjny do aplikacji. Koniec końców jest to gra, która ma w sobie całą ekonomię. Ulepszasz swoje buty, tak jak robisz to z postaciami w wielu grach, więc aby lepiej zrozumieć jej koncepcję, wyobraź sobie, że kupujesz grę, którą lubisz i zarabiasz grając w nią. I tak byś w nią grał, bo ci się podoba, więc rzeczy wokół niej to tylko dodatkowe korzyści. Więc jeśli chodzi o to, co napisał sam STEPN, trzeba dodać dodatkową warstwę potencjalnych możliwości zarabiania, aby również dodać właśnie wartości tokenowi, co stworzy rodzaj, no właśnie, nieograniczonego popytu na niego. Ogólnie wszystko sprowadza się do tokenomiki. Dobrze zaprojektowany projekt, masło maślane, ma potencjał i może tak być i w tym przypadku. Na końcu chcę dodać kilka słów, które przeczytałem online, które przykuły moją uwagę podczas researchu do tego filmu, że ten rodzaj projektu, jeśli odniesie sukces, można go zastosować do dowolnej innej formy aktywności, od zbierania śmieci do edukacji, no właśnie, gdyż skorzystałyby na tym całe społeczności. Więc jeśli spojrzeć na to z tej perspektywy, wygląda to bardzo interesująco. Należy również pamiętać, że to nie jest porada finansowa, więc powinieneś zrobić własny research, zanim zaryzykujesz własne, ciężko zarobione pieniądze. Ok, to tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki i do usłyszenia.